Akcja! Najnowsza atrakcja Sewilli, tak jak ja jestem najnowszy tutaj <laughs> od, od półtorej godziny w Sewilli. Od razu trzeba poczuć ten klimat. I od razu oczywiście wyskoczyłem na miasto, chociaż przyjechałem już tutaj bardzo późno. Tutaj się nie da nie nagrywać, bo tutaj wszystko jest fajne i ciekawe. Więc następne półtora miesiąca <laughs> w Hiszpanii będzie się działo. Hej! Mm.
Ticket together with Alessandra, Maya and Nacho will be taking very good care of you during this flight. Flight time will be approximately two hours forty-four minutes. Before departure, may we
Cześć. Zaczynam następne Camino. Jestem w Sewilli. Długa droga przede mną, tak? Naprawdę długa droga przede mną. Dużo kilometrów. Trzymajcie kciuki. Skąd będziecie widzieć. E, mam zamiar z tego zrobić e, wideo troszkę inne niż z poprzedniego Camino. Ale tak naprawdę najważniejsze w tym wszystkim to jest e, droga. Droga jest niesamowita, bo to jest chyba najdłuższa e, droga hiszpańska. Tak mi się przynajmniej wydaje. Do Santiago jest około tysiąca kilometrów, więc jest dość dużo. Jeszcze nigdy tyle w życiu nie przeszedłem. Jeszcze nie przeszedłem tyle nigdy. Najwięcej za jednym razem przeszedłem w tamtym roku na Camino Portugues. W tym roku Via de Plata zobaczymy. Podobno jest kapryśna, podobno jest różnie, podobno jest podobno. Dużo alberg jest potwierane, wbrew pozorom myślałem, że będzie dużo pozamykane i będę spał na zewnątrz, ale na pewno też będę spał na zewnątrz, bo się do tego przygotowałem i chcę spać na zewnątrz, jak będzie tylko ciepło. Dzisiaj jest naprawdę ciepło, następny dzień ma być też cały ciepły. Ta droga jest bardzo długa i naprawdę prowadzi w głąb siebie. Ciekawe, co to będzie. Ja e, jeszcze teraz tak mówię troszkę dziwnie, bo powiem wam szczerze, że te, do tej kamery się muszę przyzwyczaić znowu, bo tak naprawdę do kamery nie mówiłem niczego od poprzedniego Camino. Ale później już będzie coraz lepiej, na pewno. Tak było z... To tak jest, tak samo jest z Camino. Zawsze jest lepiej później niż na początku. Na pewno z kamerą będzie tak samo. Po prostu już się trzeba do tego przyzwyczaić. I co? Lecimy na zwiedzanie Sewilli. Sewilla, niesamowite miasto. Zobaczcie Sewillę moimi oczami.
Witajcie na Placu Hiszpańskim. Tutaj jutro wracam i stąd będę startował. Całe puste. <laughs> Ale założę się, że będzie tak, że mi braknie miejsca, tak jak w przyszłym roku, i będę stemplował z drugiej strony. Normalnie. Albo sobie wezmę drugi paszport. Zobaczymy, jak to będzie. Ale zanim zacznę, to napiję się tradycyjnie kawy. <laughs> Właśnie zamówiłem, zaraz przyjdzie coś słodkiego i idę. Na mój pierwszy dzień dzisiaj. Dzisiaj taki spokojny dystans, taki normalny kaminowy dystans, więc nie jest jakieś tam wielkie, wielkie chodzenie, no ale pierwszy dzień i pierwsze dni będą na pewno e, do rozchodzenia.
Pierwszy znak za mną. A jeszcze tysiące przede mną takich znaków. Oj, tysiące. Początek lutego, a tutaj już zaczynają pracę w polu na całego. Nowy nóż, jak na razie naprawdę jest ostry i sprawuje się. Mały tuning zrobiłem. I jakiś Chińczyk najprawdopodobniej. Designed in Spain. No nie wiem, ale jest fajny, bo jest drewniany. Zobaczymy, jak stal będzie, czy będzie się tępić szybko, nie? No i zaczęło grzać. Czapeczka, t-shirt, krótkie spodenki. Początek lutego. Początek Camino. Początek przygody, początek... Zobaczymy jeszcze czego.
To co widzicie, tą miejscowość, to jest Guillena, Guillena tak to chyba się nazywa. Tam dzisiaj idę spać. No to jestem. <laughs> Zostałem bardzo mile przy, przywitany, bo naprawdę dzisiaj było bardzo ciepło. Naprawdę się nie spodziewałem. Jestem sam w albergue. Cały albergue jest dla mnie. Wszystko jest w sumie czysto, fajnie, rewelacja, nie? Rozpakowywuję się i gitara. Ogrzewanie jest tutaj automatyczne. Mogę sobie włączyć na noc ile będę chciał. Perfekt. Ale fajnie, bo to jest przynajmniej chłodniej. Naprawdę ten upał się mi dał we znaki dzisiaj. Naprawdę. Początek lutego.